Tak nie wolno.
Ja!
Ej, wyjebał! Wyjebał nam się! Dziadu! Nie, dobra. Dobra, wjeżdżam tyłem.
Nie no, poczekaj, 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 on wyjeżdża już.
Ja pierdolę.
Ale to
Widzicie to? Nie no dobra, kręcę mu aferę teraz. Kręcę mu aferę. Kręcę mu aferę. Jedźcie, jedźcie. Jedźcie, ludzie, jedźcie. Ja chcę... Mówiłem ci, parkujemy tyłem. To na koniec mi każesz parkować przodem.
My parkujemy ładnie przodem. Jeszcze, jeszcze.
Ja pierdolę, gdzie do przodu?
No.
No i co?
Zobacz, jedź, podjedź. Zobacz, podjedź tu, jeszcze.
No. No. No.
Lusterko twoje z linią.
No. Okej, i teraz kręcę na maksa.
Kręcisz na maksa.
I jedziemy.
A jest lusterko z linią?
Nie wiem.
Niezbyt.
Ja pierdolę, dobra, jest koniec. Jest koniec, jest koniec. Jedź pan, jedź pan, jedź.
Zaparkuj sobie tutaj przodem i tyle.
Ja se tu wjadę, ja se tu... Dobra, kończymy ten kabaret. I ja pierdolę, nie zaparkowałem. Dobra, TikTok mnie zniszczy. Dobra, dziadu.
O Boże.